Ken, wideorecenzja. Ken jest to kolejna gra y, z mojego dzieciństwa, bo chcieliście, żebym zrobił jeszcze więcej gier. To akurat mi się ta przypomniała. Y, jest to gra typu bijatyka. Chodzimy z mieczem w ogóle i zabijamy po prostu y, wszystkich, co spotkamy, takich złych wojowników. Tak się włącza gra. No i to jest właśnie, gramy takim chłopczykiem, co on jest takim zbójem. Y, I no, i tutaj on zabija tak wszystkich. I fajnie się w tej grze bije, dobrze jest zrobione bicie. I zaraz wam jeszcze powiem o biciu. Jest po polsku, ale to o spolszczeniu to jeszcze potem powiem. No i tu mamy taki filmik, jest taka muzyczka taka do walki, taka fajna. I oni tutaj biją wszystkich w tym mieście. No, tu się tak biją. Grafika no jest słaba, ale jest to stara gierka. No i tu właśnie jest, już gramy. Pojawiają się właśnie tutaj rycerze. I musimy tych rycerzów zabić. I zaraz, są dwa typy walki. Yy, ja właśnie grałem tą grę długo i odkryłem właśnie. Można bić normalnie spacją, naciskać albo cirtlem i tak bić normalnie. Ale to jest właśnie dla takich początkujących graczy, a ja wam powiem, jest lepszy sposób. Dla lepszych graczy możecie nacisnąć zarazem cirtel i... Sp- nie cirtel. Cirtlem się skacze, alt i spację i zarazem i on robi właśnie takie lepsze ataki. Tak się kręci, widzicie. I polecam wam właśnie tak bić w tej grze, a nie tak naciskać tak nudno. Bo wtedy ciężko wam będzie, ale niektórzy tak grają. No i zabijamy. I zbieramy tutaj takie głowy niedźwiedziów i potem wam powiem, do czego one są. Tu mamy już, to są tacy mocniejsi, tamci czerwoni są słabsi. Ci są lepsi. No i tu mamy bliżej pokazanego tego misia, co je się zbiera. Nie wiem, po co je się zbiera dokładnie. No ale tutaj jak te cukierki w tym Harry Potter, to tutaj są właśnie takie te. No grafika jest już taka trochę taka słaba, ale nawet można, nawet nie przeszkadza już, nawet w tych czasach jeszcze nawet nie przeszkadza. Podoba się nawet. No, zaraz wam pokażę. Rozwalamy tutaj. Ech, tu jeszcze je... A shiftem można się w ogóle bronić, tylko to jest bez sensu, bo widzicie, ja się bronię, a i tak mi się życie traci, jak on nie bije. I to jest, nie wiem czemu. Rozwalamy ten karton i patrz, jest rybcia i rybcie dodaje nam życia, co jest przydatne. Aj, to się zawala i nie wiedziałam nigdy, jak to ominąć, no ale... No i są kolejni.
To jest najf- jedna z fajniejszych w ogóle walk zrobionych w grze, jaki widziałem, bo tak się jakoś dobrze walczy. No. Zobaczmy, czy coś jest. Coś... Jak ja to zrobiłem? Co to? Jakąś supermoc użyłem. Nie wiem, jak ja to nacisnąłem. To jest taki wielki niedźwiadek, którym... To jest właśnie jako zapisywanko. Jak to... Zaraz wam pokażę. No. Yy, przeskakujemy te schodki. I yy, roz, musimy rozwalić tego... Yy, I wtedy jest zapisywanko. No, w ogóle dużo rzeczy się da rozwalać. No i ta gierka mi się strasznie podobała. Jest bardzo długa. To się nie... Czemu się... A, bo potem to jest tak zrobione. Idziemy, idziemy, dużo plansz przechodzimy. Potem po jakimś czasie, jak już dojdziemy do ostatniej, będziemy się wracać przez te plansze. Potem będziemy mieli lepsze brońki. Taki będziemy mieli maczugę, że rozwalimy tę statukę, co wtedy próbowałem. W ogóle jest dużo broni, coraz lepsze broni zbieramy. Zbroje, ale to wam potem pokażę, jak zbroje się zbiera. Oni mnie takimi szczypcami biją. Mało żyćka mam. Muszę zebrać... Będzie rybcia? Nie ma. Zaraz... No i zabili mnie. No nie. No jestem już w tym momencie, co wtedy. Mam już dużo żyćka. No i kolejni są. Aha! Y, zaraz wam pokażę, zobaczcie, czy tu coś będzie. Musimy y, ten murek bijemy po prostu i się nam otwiera tajne przejście. O, jest zapisywanko. No. Ja znowu zrobiłem tą supermoc. Nie wiem jak. Takie beczki. No i przechodzimy to do, do... Igiełki. No, widzicie, tam jest taka babka. To później do niej dojdziemy.
Pójdźmy jeszcze tu, zobaczmy, co jest tu z boku. O, jest jakaś skrzynka, zobaczmy, co w środku. Jedzonko. I kolejni, ale dużo. Nie będę z nim walczył już, bo już końcówka jest akurat planszy. Teraz o spolszczeniu. W grze nie ma polskiego dublingu. W grze nie ma niemieckiego dublingu. Bo w grze nie ma w ogóle dublingu. Nie wiem, czemu tak jest zrobione. Yy, w ogóle ludzie nic nie mówią. Tylko są jakieś głupie napisy, o widzicie, które musimy czytać. No, to jest trochę głupio zrobione, ale takie komiksowe są takie pokazówki, jak w Max Payne'ie. Aj. Czekajcie. No i tu mamy takiego pokazanego. To on jest takim złym, ale y, mogę wam powiedzieć, że to jest właśnie ta baba, co na początku my, my będziemy ją gonić, potem ją będziemy zabijać. A jak pogracie, zobaczycie. No i wychodzimy z planszy i będzie następna. No i po planszach są takie walki czasem, nie zawsze, na takich arenach, na których można wy- wygrać właśnie zbroję. <clears throat> No i w ogóle różne takie części się zbiera tej zbroi. Nie całą od razu, tylko najpierw zobaczcie, co będzie pierwsze. Nie wiem, czy mi się uda. Musimy pokonać tylu, co jest tam na dole napisane. Jak tylu pokonamy, to wygramy. O, nawet są takie pokazówki. Czasem jak fajnie zbijemy. Dziwne trochę. Nie wiem, czy mi się... Mało żyćka mam. No i się nie udało. Ja i to już właśnie nie można powtórzyć, to jest takie głupie. Raz nam się nie uda i już mamy głupio. No dobra, no ale mamy już następną planszę, no idźmy. No i nowy rodzaj rycerza. Zobaczmy, co jest w beczce. Wziąłem przez igiełki. Akurat... No, rozwalamy to, idziemy. Ale dużo się pojawiło. No i bardzo mi się podoba w grze w ogóle ta walka, jest fajna.
A wiecie, że jest, są takie płyty, e, co one są nawet większe niż D V D. Mają chyba ze sto gigu i nie wiem, czy one są jakieś drogie, bo one sobie takie kupił może, więc coś na nie sobie nagrywał zawsze. No to mamy taką stodołę. No i musimy wejść do takiej stodoły. Przeskakujemy tutaj po tym. Ech. Aj, nie mogę doskoczyć. No. Co jest? A, to trzeba było popchnąć biciem. No i już możemy sobie wejść. No i wchodzimy do stodoły. No i to jest w środku taki zamek. I będziemy tutaj szli zabijać. No i tu wychodzi nasz koleś. O, jest zapisywanko. E, dałem niechcący grę na dół flagą. I jak włączyłem, było całe czarne tło i nie mam zapisanego, nie wiem czemu nie ma zapisanej. No i od no... No dobra, od nowa gra. I znowu mi się coś zepsuło. Mam zapis. Mam zapis, bo doszłem trochę dalej. Zapisało mi się. Tylko arena, nie było areny i nie wygrałem takich muszelek na łokcie do zbroi. No jestem już tu, gdzie wtedy byłem. Na następnej arenie pewnie uda mi się wygrać. Spróbuję, żeby mi się udało. Aj, igiełki. Jaki wir! Jak ja to zrobiłem? Jakoś super mocą czasem włącza, nie wiem jak. O, jakieś igły. Aj, aj, aj. No i rozwalamy drzwiczki. O, jest zapisywanko. A, tutaj. O, nowy stworek. Żuk. Pamiętam, one były zawsze trudne, bo one tak się toczyły. No, to już wam pokażę już dalej, jak będę. Są jakieś pułapki.
Ominęłem. O, kolce! To będzie trudno prze... Ja mam mało żyćka! No i zginęłem! Dobra, jestem tu znowu, może się uda tym razem. No i czemu mnie to kolce? Przecież one się chowały. Udało się. O, jakieś ogienki są. Pali się. Ej! Bo zgi- zero życia. No i znowu zgi- Udało mi się już ich zabić, jestem dalej. Tylko mam mało żyćka. Jest rybcia! Rycerze. Nie jest to gra typu takie jak Gothic, bo to jest taka normalna nawalanka, nie takie bardziej, jak tam jest taka spokojna. Tu się bardziej tylko bije. No i przechodzimy dalej. O, jest zapisywanie. To idzie tam wojownik, ta baba. Co to jest ta sama baba, co tam była. I on teraz nam ten most zepsuje. I nie będziemy mogli przejść, ale przyjdziemy. Rozwalając takie... A ten wojownik się umie bronić, zobaczyłem. Patrzcie. Broni się, trochę jest trudniejszy niż tamci. No. O, jest pokazywanko. No i widzicie, tam jest taka, o, taki słup. Musimy to właśnie zbić i to spadnie. O. I włazimy. Nie! Zginęłem, ale już doszłem tutaj do tego momentu i skończyłem planszę. Zobaczymy, czy będzie tym razem arena, bo czasem jej nie ma. Jest! Okej. Okay. No. Co jest? Dobra, teraz muszę dobrze walczyć, odskakiwać, żeby mi za bardzo nie zabili i może się uda odblokować trochę zbroi. No. O. Wiesz. O! Jak ja to... Ale fajna moc! Jakieś supermocy czasem robi, ale... Nie wiem, czy mi się uda, już mam mało żyćka. Ło! Wir znowu! Uratowało mnie! Wygrałem! Wisior! Fajne, zaraz wam pokażę, co dodaje to. Tak.
Mhm. Nie ma! A, pojawił się. No i ten wisior, widzicie teraz, życie jest o wiele większe. Już koniec tej recenzji będzie. Kan jest to gra bijatyka mieczem. Y, fajna, akcjowa, muzyka fajna. Grafika no już taka sobie. I cześć.